Kiedy natura przejmuje kontrolę, a zarośla i trawa zdają się nie mieć końca, potrzebujesz czegoś więcej niż zwykłej maszyny. Potrzebujesz siły, która stawi czoła przeszkodom. Oto Puma. Potężna maszyna, która łamie wszelkie bariery. Ciężkie, ułożone spiralnie młotki to 1,2 kg czystej mocy. Potężny rotor 159 mm i 5 pasów z wentylatorem oraz napinaczem automatycznym. Włoska przekładnia CMR i zabudowane łożyska SKF to gwarancja bezobsługowej pracy dla profesjonalistów, którzy potrzebują niezawodności, i dla rolników, którzy nie uznają kompromisów. Przesuw hydrauliczny ułatwia pracę, a otwierana klapa i duża komora robocza gwarantują niskie obciążenie ciągnika. Puma to Twój niezawodny partner w pracy. Wybierz Pumę i poczuj moc, która działa na Twoją korzyść.